Wiemy, dlaczego Jan Nowicki nie pogrzebu państwowego. Chodzi o politykę? Jan Nowicki, wybitny aktor i prawdziwa legenda polskiej kinematografii, zmarł w nocy z szóstego na siódmego grudnia. Jego pogrzeb odbył się w środę, czternastego grudnia, w kościele parafialnym Świętej Urszuli w Kowalu. Miasto zapowiedziało poważne ograniczenia, między innymi te dotyczące parkowania czy wchodzenia do świątyni. Pod kościołem i w okolicy parkingu pojawiła się również ochrona. Mimo odejścia wielkiego artysty, pogrzeb nie miał charakteru państwowego. Wszystko przez to, że Nowicki brzydził się polityką i nie zabiegał o względy polityków. Władzom miasta nie złożono także takiej propozycji. Po mszy urna z prochami aktora zostanie odprowadzona na cmentarz znajdujący się w pobliżu kościoła. Nowicki spocznie w rodzinnym grobie, którego budowę zlecił jeszcze za życia.